Wyszliśmy w mecz e, bardzo skoncentrowanie. E, e, wiedzieliśmy, że Siarka jest nieobliczalnym zespołem. Myślę, że pokazaliśmy, że, że, że jesteśmy indywidualnie e, lepszym zespołem. Natomiast e, naprawdę e, wielkie gratulacje dla, dla tutejszych działaczy, że walczą o tą koszykówkę w Tarnobrzegu i, i mam nadzieję, że to będzie jeszcze lepiej wyglądało niż teraz.
Myślę, że zrealizowaliśmy założenia, które trener przed nami e, przedstawił. E, zagraliśmy bardzo skoncentrowani. E, wszyscy wychodzili zawodnicy z ławki i dawali z siebie wszystko. I to widać e, po wyniku, że jesteśmy poważną drużyną.
Łukasz, ty przed sezonem byłeś przymierzany, można powiedzieć, do gry w Jeziorze, bo, bo mówiło się o tym. Dzisiaj chyba pokazałeś, że przydałbyś się, bo, bo byłeś jednym z, ze skuteczniejszych zawodników, dostałeś dużo minut i fajnie kierowałeś grą.
No tak, e, dziękuję trenerowi, że, że mi zaufał i, i, i mogłem spędzić trochę więcej czasu na boisku. Cieszę się, że, że to wykorzystałem, ale najważniejsze jest, że zwyciężyliśmy i pokazaliśmy klasę na boisku.
No co mogę powiedzieć? No, jedna rzecz, że to co rozmawiamy cały czas i jeżeli mentalnie zespół się nie przestawi, nie zaczniemy bronić, to po prostu będziemy grać tak jak gramy. No. Wszystko wiedzą, mówią, ale nie obraca się to w czyny, także tak jak do tej pory mówię. Nawet tu zawodnik za chwilę powie swoje zdanie. Wszyscy wiedzą, że musimy bronić, w ataku nawet nie jest najgorzej. Te punkty zdobywamy, ale jeżeli nie będziemy bronić, no to po prostu. I tu już nie wiadomo, co by się nie robiło i rozmawiamy i tak, i tak z nimi. Wiedzą, mówią, wychodzą. Jest jak jest. Także to ja mam tyle i chciałem pogratulować dobrej gry Koszalinowi.
Mówił trener, нема оборонця. Як ми граємо в обороні один на один, як на, на тренінгу робимо jedno, wszystko dobrze, а як на грі, то нема помоці, нема ніц. І кожну every ten minutes, кожну, кожні десять хвилин ми маємо тридцять пунктів в обороні. Це є неможливо. Я не wiem. На, на, на тренінгу все, все, wszystko розуміємо і, і гадаємо, і мовимо, але на матчі виходимо і перша, перша кварта тридцять сім.
чотирнадцять, так? Мінус двадцять п'ять пунктів. То є фініш з поворотом, це дуже важко таку, так виграти.
Czy jest trener w stanie wskazać chociaż jeden pozytyw w dzisiejszej grze naszego zespołu?
No było widać w drugiej kwarcie i szkoda właśnie, że gramy właśnie, dochodzimy na trzynaście punktów i po prostu nie wiem, czy ten młody zespół, Polacy, czy to są nieodpowiedzialni, schodzimy na trzynaście punktów, fajnie grają dosyć szybko, no i potem jest moment dekoncentracji i znowu tracimy proste, proste błędy, proste punkty, takie łatwe, jak, ja to, jak to się mówi. Ale mówię, no jeden pozytyw z tego jest taki, z tych na razie gier, że może w przyszłości ci polscy zawodnicy będą coś osiągać, bo no rzeczywiście, no co, co można powiedzieć, Młynarski dwadzieścia dwa, Patoka dwadzieścia, ten dwadzieścia, dwadzieścia, dziewiętnaście, także tych czterech gra chłopców młodych. Mamy takich, jakich mamy. Na pewno więcej sobie obiecuję po niektórych obcokrajowcach, po Williamsie, no ale no nie można jakoś dotrzeć do niego. To tyle.
Zawodzi też Kamil Wysocki.
No tak, no niby serce ma, z boku widać, że chce, ale no, no w ataku robi takie błędy, no, chyba jest w czołówce, jeżeli chodzi o straty w polskiej ekstraklasie, bo chyba ma pięć przeciętną na, na mecz. Mówimy mu, wie, wie, każdy wychodzi. Serce ma w obronie, ale w ataku tego nie oddaje. Ale mówię, jak nie będziemy bronić, tym bardziej, że rozmawiamy i to, co Daniel przed chwilą powiedział, wiedzą i, i mówią, że wyjdą i będą drapać i to nie wiem, no proszę się zawodników spytać, bo my za nich nie wyjdziemy i nie zrobimy.
No tak.
No i jak się nie przestawią, nie chcą, nie będą się chcieli, jak to się mówi, w obronie zmęczyć, tylko czekać na atak, no to będzie tak jak jest. No po prostu no, do, do głów w pewnych rzeczach nie, nie można dotrzeć. No, cały czas się powtarza, że obrona to jest siedemdziesiąt procent, to są chęci. No albo chcę, oddaję serce i walczę do upadłego, albo po prostu udaję, że bronię, a i ładne tam jakieś figury, coś, ale tej obrony nie ma. Są momenty, że bronimy, pobiegamy, całkiem fajnie ta gra wygląda, a potem są momenty, że źle. No jest sezon jaki jest, wszyscy sobie zdają sprawę, no przyjdzie może czas taki, że się pewne rzeczy powie, pewne rzeczy się wyjaśni. No na razie uważam, że jest zbędne tłumaczenie, a nie mówienie, ale na pewno przyjdzie taki czas i jak w sporcie, no raz się jest na górze, raz na dnie. Wchodziliśmy sportowo cztery lata temu, była euforia, no teraz jesteśmy na dole, czy pięć, przepraszam, tutaj, ale no mówię, no weszliśmy sportowo, inne zespoły są zapraszane za, za pieniądze, no to satysfakcja, a mówię, no i, i na dzień dzisiejszy jest jak jest, wiemy o tym, wszyscy wiemy, zdajemy sobie sprawę, ale może przyjdzie czas, że się pewne rzeczy wyjaśni Dogłębie na razie to po prostu nie, nie można powiedzieć.
Już jakiś, już jakiś taki scenariusz znany jest, no bo raczej to ostatnie miejsce jest, spadek z ligi już jest raczej pewny, tylko co będzie dalej?
A czy ost- Nie jest, nie ma spadku, jest kontrakt trzyletni. Jeżeli byśmy dwa sezony pod rząd byli na ostatni, przedostatni, wtedy wchodzi spadek w rachubę. Także wie pan, no, czy będziemy na ostatnim? Ja bym się jeszcze z tym spierał, bo może się okazać, że wygramy trzy cztery mecze i Polpharma, Dąbrowa, ktoś tam jeszcze i różnie. No, no takie życie. No, na pewno będziemy próbowali z każdym gdzieś wygrać i może wreszcie przełamią się, będą walczyć, bo to tylko mówię, od chęci walki, bo są momenty ciekawe. Tak samo w Śląsku. Walczyliśmy i schodzimy na osiem punktów, w pewnym momencie stoją. I no nie wiem, czy to, że młodzi po prostu psychicznie nie wytrzymują, czy pewnych rzeczy, a
Jak schodzimy na osiem punktów, to jakiś zawod- ktoś думає, dobrze, ja zaraz wygraję. I to wszystko.
no właśnie, tak jak mówi, że chcą, chcą młodzi chłopcy bohaterami zostać, czy, czy szczególnie czasami u Wysockiego to wygląda, że chce wszystko sam zrobić i po prostu psuje i wie o tym i kiwa głową i robi to samo.
No, ja zaraz wygraję.
Także no, także no, wiecie Państwo, no w tym roku jest tak, może w przyszłym będzie lepiej. No. <laughs> Ja byłem i, i już i na dnie, i wysoko, i średnio, i we wszędzie. No, to jest sport, no, to jest sport i tym bardziej enty raz powtarzam. Wiemy o tym. Dwóch sponsorów się po sezonie wycofało. Wiadomo, że Stabil poszedł do Górnika Zabrze, inny do piłkarskiego klubu i no, na siłę po prostu jest budżet mniejszy o czterysta tysięcy w stosunku do tamtego roku. Także proszę Państwa, są podatki, są mieszkania, to wszystko, także to nie jest tak. I chciałbym, jak to się mówi, proszę Państwa, na początku ligi zdementować to. Prosiłem redaktorów, ale jakoś nie mogłem się doprosić, że to nie jest, wyraźnie teraz powiem, żebyście Państwo do końca życia wiedzieli, że to nie jest dwa miliony, które my jako klub mamy, bo to jest dwa miliony brutto, a dwa miliony brutto to jest milion pięćset netto. W tym tysiąc, milion pięćset netto dochodzi sala, którą Mosir nam wycenia, to jest ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy i z tego półtora miliona proszę odjąć znowu te dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Załatwiłem transport, który mamy za darmo, to jest prawie dwieście tysięcy, to też od tego półtora miliona proszę odciągnąć dwieście tysięcy, więc zostaje de facto niecały milion żywej gotówki. I taka jest prawda, tym bardziej, że jest spółka akcyjna i co do złotówki trzeba się rozliczyć. Także proszę Państwa bardzo, żeby o tym micie dwóch milionów nie mówić, bo to nie jest prawdą po prostu. Mamy niecały milion w granicach dziewięćset tysięcy na ten sezon żywej gotówki. Na zawodników, na podatki, na mieszkania, na organizację meczy u nas, na wyjazdy, na sprzęt, na zgłoszenie zespołu, na wszystko po prostu.
Na sędziów, na wszystko. Inne zespoły, z tego co ja się orientuję, to wydają po półtora do milion siedemset na płacę zawodników. Więc w grach technicznych koszykówka, siatkówka, piłka ręczna, hokej. Jeżeli pan ma, państwo macie budżet trzy miliony, a my mamy milion, to może na dziesięć, na dwa, dwa mecze pan wygra jeden. To nie jest piłka nożna, gdzie czasami jest przypadek. Po prostu mamy jakichś zawodników. Jeżeli byśmy mieli te czterysta tysięcy więcej, tak jak w tamtym roku, na pewno by był inny zespół, na pewno by był mocniejszy. Tym bardziej, żeście państwo widzieli, w tamtym roku był dosyć budżet ciekawy i zespół, i trenerzy, i wszystko. I było jak było. Tylko jak to się mówi, minęło dwa trzy miesiące i już nikt o tym nie pamięta. To tyle chciałem pewnych wyjaśnień, żeby to mówię, żeby państwo niektórzy zrozumieli to. Na pewno serce się kraja, boli, to pora, to wszystko boli, bo to boli, no ale no, no mówię, no trzeba ból przetrwać i, i patrzeć w przyszłość pozytywnie.
Життя триває.
<laughs> Życie trwa.